W tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić taki praktyczny karmnik dla kur i nie tylko. A więc potrzebujemy 3 panele i z mocniejszego drewna, by było to stabilne, wyciąć 3, no ja wyciąłem na przykład 4 takie wzorki. I do tego będziemy z tej strony płytę przybić, będziemy przybijać z tej strony, jedna będzie na górę. Jeszcze kawałek z czwartej tutaj będziemy musieli przybić, więc zabieramy się do roboty. Tak jak mówiłem, wzdłuż tej ściany na tą płytę przybiłem wszystkie 4 części, a następnie na tą ścianę też przykręciłem jedną płytę i tutaj została taka szpara. To nadmiar tu możemy obciąć. Z tego nadmiaru, który tutaj uciąłem, przykręciłem go do tego boku. Jest to już prawie gotowy karmnik. Tutaj kury będą mogły jeść. Tutaj będziemy sypać paszę. I jeszcze jedna płyta jest pod nawierch, by zasłonić, żeby tam na przykład nie wskoczyły tam. Z płyty wyciąłem taki kawałek. Przykręciłem go tutaj, żeby za karmnik nie mogły kury wchodzić. Jest to przykręcone tylko jedną śrubką, by można to dopasować do ściany. Z drugiej strony też. I pokrywka. W pokrywce też w płycie jest zrobiona jedna dziurka, jedna w płycie od strony ściany i drucikiem są związane, by pokrywa była na swoim miejscu. I mamy gotowy karmnik. Jest już w pełni sprawny do użytku. Myślę, że pomogłem.
Jesteśmy w kurniku. Jak widać, tak jak mówiłem, deski w miarę dopasowały się do boku, do rogu ściany. Już to przepiórki i kury badają. Teraz możemy dźwignąć pokrywkę i możemy suć. Jak widać, już wiedzą, o co chodzi. Polecam subskrypcję mojego kanału. Będą nowe filmiki, a także czekam na propozycje do zrobienia filmiku lub co chcecie wiedzieć. Pozdrawiam.